Dobra, dupna kamerka internetowa, w której niestety się <laughs> widzimy, ale to wszystko wina faktu.
Już nie mamy baterii.
Nie mamy baterii od e, mojej lustrzanki, bo wszystkie się wyczerpały. E, jej.
Jej.
<laughs>
Ja uwielbiam Zoelę tak. Jest taka śliczna.
Mnie shipuję ją z Alfiem Daysem.
<laughs>
Widocznie godziny szkolne to nie są godziny Directionerek.
Nie za dobrze, nie, nie za dobrze prowadzisz bloga.
Którego?
Dlatego One Direction, jeżeli tam nie ma One Direction.
Um, ogólnie stwierdziłam ostatnio, że mimo że followuję ponad tysiąc blogów na Tumblr, to e, jakoś nie specjalnie mam.
Nie mam ani jednego. <laughs>
No, moje fanfictions.
Coś a la Tyler i Marcus. Słyszałam, że Danger ma wyjść.
Okej. Nie, Danger nie wychodzi, ta autorka sobie... Autorka sobie wydrukowała tę książkę.
Serio.
<laughs> No, wydrukowała sobie tą, tę jako książkę, czy tam, nie wiem, może do... Może poszła do jakiejś, wiesz... <laughs> Co robisz?
<laughs>
Ale wtedy trzeba by było, czekaj. Haha, jesteś tak zabawna. Dobra.
Amarka, bo jeszcze cię ktoś przyjdzie zgwałcić.
Kto by chciał? Nie oszukujmy się.
Pamiętasz nasz pierwszy dzień, jak się poznałyśmy?
Nie.
Ja też.
<laughs>
I tak genialnie śpiewałaś na karaoke z High School Musical.
Miałam je i na SingStarze.
I znowu mi się przypomniało, jak my grałyśmy w Formułę, FIFA i te inne rzeczy.
Ja nie umiałam nic grać.
A, tak, to też kojarzę.
<laughs> Albo jak tańczyłyśmy na tej macie, takiej wiesz.
No, tej maty już nie mam. Jak mogłaś ją wyrzucić?
Takie directionerskie. Masz tyłek jak Mar Markus. Dobra. A ja...
Czujesz się dzieckiem, bo nim jesteś.
Wiecie, co wczoraj zrobiłam?
Nie.
Wylałam montę na dywan.
I know you want me. You know I want ya.
No, I want ya. I know you want me.
I know you want me.
I know I want ya.
You know I want ya. Ooh.
Something like vlog.
Ooh. Jestem ten. Krzykiem.
Na Twitterze podaję tu jej Twitter. Kliknijcie na jej twarz i będzie jej Twitter. Magia YouTube'a.
Idź do sklepu!
Dobrze, mamo, kup mi ciastka.
Jak ja cię kocham. Bo nosiłam bluzkę. Jak wyglądam z dachem?
Jak dachowiec.
Teraz nauczmy się robić serduszko. <laughs> Jesteśmy nową wersją E T.
Nie, bo mi się walec nie świeci.
Nie masz świecących palców.
I hate you.
<laughs> Maria.
Czemu Maria?
No, ma Margareta Klaudia.
Wiesz, jakie, <laughs> pamiętasz, jakie mieliśmy bloga na Onecie?
Chuj w dupę. Ja?
Jak my miałyśmy.
No. No, pamiętasz, jak próbowałyśmy sobie wydrukować gazetę?
<laughs>
<laughs> Robiłyśmy gazetę w Paincie.
Nie. O co chodzi? Co ty chcesz robić w moim domu?
Nikogo nie zabijać, chodźmy po ciastka. Like up. Subscribe, subscribe, all the fuckers, subscribe. Mhm, mhm.
Mhm.
Cause this is fucking awesome.